No i witam Was wszystkich serdecznie, moich stałych oglądaczy pozdrawiam. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, oglądasz mój kanał, nasz kanał, to zapraszam do subskrypcji, lajkowania i tak ja tam. Patrzcie, co ja tutaj ciekawego znalazłem. Nie wiedziałem, że w ogóle coś takiego jest, ale znalazłem jakiś nowy wygląd, nowe dane jakieś w tej aplikacji. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. A tutaj proszę, całkiem przypadkiem, teraz tak z ciekawości klikałem sobie po całym ekranie i się okazało, że mamy tutaj coś takiego jak no coś pokazuje nam tutaj bateria. Także nie wiem co dokładnie, ale zobaczymy to wszystko później. W każdym razie później poklikamy tutaj dalej, bo jestem sam ciekaw, co tutaj będzie można zobaczyć, ale standardowo najpierw wróćmy tutaj. Ajajajajajajaj. Nie tak, wchodzimy tutaj i patrzcie, jak jest naładowana bateria. Bateria naładowana w 61%. Także zobaczymy, wszystko sobie przeanalizujemy. Powiem Wam, że trochę jestem zaskoczony. Myślałem, że bardziej naładuję tą baterię, bo wcześniej podglądałem sobie, jaka była produkcja i produkcja nie była wcale taka zła. Ale jest bateria naładowana tylko w 61%. No i dlaczego tak się stało? Nie mam pojęcia. W każdym razie przejdźmy sobie do wykresu. Co nam pokaże wykres? Wyłączamy sieć, tak jak zawsze, sieci nie ma. Zresztą dla tych ludzi, którzy nie wierzą, mogę włączyć sieć. Sieci i tak nie ma, jest to pełen off-grid, więc sieć pokazuje na poziomie 0, bo tej sieci po prostu nie ma. I tak to wygląda. Dobra, produkcja dzisiaj, trochę powiększymy to może. Produkcja, żeby to lepiej było widać. Produkcja, zobaczmy, zaczęła się o godzinie 8. O 8 jakoś, 8:09, 8:05, może nie wstrzelę się w tą 8:05. Zaczęła się produkcja. Obciążenie 103 W. Z baterii szło 74. Nie wiem, jak to jest niby możliwe, skoro tutaj tylko 5 watów produkuje, 103 poboru, tutaj 74. Matematyka się tutaj nie zgadza w ogóle, ale mniejsza z tym. Nie ma co narzekać, trzeba się cieszyć tym, co jest. W każdym razie o tej 8:09 zaczęła się produkcja, później sobie to rosło, rosło. 8:39 57 watów. Tutaj spróbujmy się strzelić w to. 9:09 200 watów, później troszeczkę spadło.
190 watów, ale później ładnie rosło sobie to dalej i o godzinie, czyli w sumie nie o 12, bo chciałem powiedzieć, że w południe samo była najlepsza produkcja, ale tak nie było niestety. O godzinie tutaj, patrzcie, 11:09, 892 waty produkcji. Później musiało coś się tam zadziać. Podejrzewam, że było też mgliście, tak jak wczoraj. 568 o 11:19, o 11:39 757. No i o 12 godzinie tylko 400 watów dawało. Także 400 watów, w baterię było prawie wszystko ładowane. A nie, patrzcie, co tutaj się działo jeszcze. O 13:30, o 13:30, 19, patrzcie, 1,1 kW. O, to tego nie widziałem nawet. A tutaj taka produkcja była. No, no, no. No i produkcja zakończyła się o godzinie, patrzcie, przed 15 godziną w zasadzie się zakończyła produkcja. Także to tylko pokazuje, że kiepska pogoda była. Musiało być pochmurno. No i tak to wyglądało. Dobra, zobaczmy, jak zachowywała się bateria. Bateria zachowywała się tak, że przejdźmy do wczorajszego dnia. Od wczoraj, od godziny 16:05 tylko spadek, powolny spadek. A może nawet trochę szybszy, nie, no powolny spadek, powoli sobie to spadało. O godzinie 15:11 było naładowane do 75% i godzina 12 dzisiaj 62%. Czyli jak to było? Od tej 15, od 70, od 15, z 70% spadło na 62% i później już tylko spadało, aż tutaj najmniej było 53% o 8:49, ale to już była delikatna, powiedzmy, produkcja wcześniej z tego, co widzieliśmy. No dobra, no ale spadło z tych 70% na 53%, nie wiem, o co to chodzi. Trochę dużo, 17 aż procent spadło. Podejrzewam, że coś tam się musiało uruchamiać, albo lodówkę ustawiłem na maksa, żeby ciągle chodziło i ona po prostu dużo pobiera. Ciągle pobiera, no ale to dobrze, niech pobiera sobie. No i później produkcja, później już ładowanie baterii. Zobaczcie sami, 61%, 65% o godzinie 14:53, No i tutaj znowu spada, także zobaczymy, do ilu jutro spadnie. Podejrzewam, że spadnie gdzieś do 50%. Być może. Zobaczymy, a może i więcej, może będzie 49%, ale tego dowiemy się dopiero jutro, jak to będziemy oglądać. No i co? Przechodzimy jeszcze tutaj, zobaczmy, może jakaś temperatura. 19 stopni niby tam jest. Podejrzewam, że baterie mają dużo mniej, bateria pewnie ma z 10 stopni. Także tak to wygląda. No i co? I wejdźmy w miesiąc sobie. Wejdźmy w miesiąc, zobaczmy, co tutaj dzisiaj wyprodukował. Patrzcie. Wyprodukował 2,8 kWh. Także ładny, bym powiedział, początek miesiąca. Zobaczymy, ile w tym grudniu wyprodukuje tej energii. Ale nie jest źle. Nie jest źle jak na grudzień. Na początek grudnia. Sami widzicie, że jest całkiem fajnie. Dobra, wejdziemy tutaj w pierwsze okienko i zobaczmy sobie tutaj. Patrzcie, co ja tutaj robię. Wchodzę w baterię, klikam na baterię. Nie, nie klikam na baterię. Klikam na to, co mi tutaj pokazuje 61% i te minus 111 watów. Klikam tutaj i otwiera mi się zupełnie inne okienko. Kurde, nie wiem, ilu z Was o tym wiedziało. Ja mówię, wpadłem na to dzisiaj przypadkiem całkiem sam. I powiem Wam szczerze, że będzie trzeba jeszcze inne te wartości zobaczyć, co tam nam jeszcze pokaże. Dobra, tutaj mamy coś takiego. Widać, że nie można niczego ustawić sobie raczej tutaj. Tak, tutaj klikam na battery voltage, ampery, czyli prąd, jaki tam jest, płynie, bateria, naładowanie. No i co? No i widać, że tutaj co to nam pokazuje? Coś tu nam pokazuje, co tu możemy odczytać. Podejrzewam, że ile było, jaka energia była pchana w baterię dzisiaj. I coś takiego tutaj widać. No i tutaj już spadek, ciach. I tu już pobieranie z baterii. Do tej 14 godziny dzisiaj szybko się zakończyło. Do 14 godziny jeszcze fotowoltaika coś tam produkowała, a później już tylko pobieranie z baterii na poziomie 112 watów. Zobaczmy, wejdźmy na miesiąc. Tu nic nie pokazuje. Dlaczego? Ciekawe. Aha. A zobaczmy za wczoraj. Też nic nie pokazuje, patrzcie. Tylko dzienne jakieś takie, dzienny jakiś wykres. Jeżeli chodzi o miesiąc, to nic tutaj nam nie pokazuje. Aha. Ciekawe. Dlaczego tak?
A może to jest przez to, że ustawiłem baterię na rok. Też na roku nic nie pokazuje, tylko dzień. Na danym dniu dzisiejszym pokazuje coś takiego. Wejdziemy sobie w obciążenie, spróbujemy. Patrzcie, wszedłem w obciążenie i też pokazuje jakiś nowy wykres. Jakie było dzisiejsze obciążenie? Obciążenie było ciągle takie same. Tutaj lodówka się może wyłączyła albo coś, ale obciążenie jest ciągle na takim samym poziomie. Także tak to wygląda i zobaczmy na fotowoltaiczny, co tutaj nam pokaże. I tutaj ile voltów, ile amperów, jaka moc, charging, takie rzeczy. Jak to jest na angielski, to może sobie przetłumaczyć. No i pokazuje po prostu ten wykres, jak tutaj, co tu się dzisiaj działo. Wszystko z osobna. Wszystko z osobna. Aha, i patrzcie, pokazuje tutaj fajnie też dzień produkcji energii 2,84 kW. Interesujące całkiem. Miesiąc, o, patrzcie, miesiąc też tutaj pokazuje. No i pokazuje nam ten wykres, który ja tam wcześniej pokazałem, ale zupełnie inny wygląd. Także coś ciekawego odkryłem. Zobaczcie sobie, na pewno będziecie mieć tak samo. Dobra, wrócimy sobie tutaj. Spróbujmy wejść w obciążenie może. Patrzcie. Obciążenie, czyli we wszystko tutaj da radę z osobna wejść. Obciążenie fotowoltaiczne. Aha, czyli z tamtego menu można wejść sobie z osobna w każdy ten inny parametr, że tak powiem. Także całkiem interesujące. Alarmów brak. Ostatni alarm z 1 listopada. Wtedy były te jeszcze stare baterie. No dobra, także tak to wszystko dzisiaj wygląda. Aha, jeszcze co ciekawe, zobaczmy, ile wyprodukowało tej energii miesiąc, rok. Ile wyprodukowało w listopadzie tej energii, bo to też jest całkiem ciekawe. 102 kWh. Także tak to wygląda. Całkiem ładnie, całkiem ładnie. Nie powiem, że nie. Zobaczymy, jak to będzie do końca roku. Dobra, dziękuję Wam za oglądanie. Ci, którzy jeszcze nie subskrybują, zapraszam do subskrypcji. No i czekajcie na kolejne moje filmiki. Hej, cześć.